A to nie nagrywaliśmy?
Nagrywa teraz właśnie.
<laughs>
Nie nagrywało wcześniej.
Ej, to ty nie mów nam, że nagrywasz, to wiesz, to będzie tak spontanicznie.
Zmontuję to razem, ładnie będzie wyglądać.
No pewnie, że tak.
Taka wielka mozaika.
No bo jak, jak wiemy, że nagrywamy, że to inni słuchają, to wychodzi pewnie coś takiego, nie wiadomo co.
No właśnie teraz nie nagrywam, no.
Aha.
Luźno.
No właśnie, no trudno.
Cokolwiek.
No.
Ostatnio gadaliśmy osiem godzin, także...
osiem godzin?
Okej.
Krótko.
<laughs> A ile wy gadacie czasami?
E,
O, nie wiem.
ostatnio gadaliśmy chyba o czwartej rano do dwunastej?
Rano? Czy wieczorem?
Wieczorem jakoś tak.
O, to rzeczywiście długo.
No.
To a, aż przypomniało mi się.
A niby z kim?
Ale odpowiedz najpierw na pytanie, bo zapomnisz z kim.
No.
<laughs>
<laughs>
Dobra, rozumiem, nie pytać dalej. Zapomniało ci się. <laughs>
No.
W każdym...
Ej, no nie, nie wierzę.
No nie da się.
Wiecie co? Normalnie patrzę i nie wierzę.
Co, nie wierzysz?
Mój szczur sobie leży na plecach w hamaku i się masturbuje.
I udaje zdechłego. <laughs> Fajny szczur.
To jest... Ała.
Jak to się
Zboczeńcu mały.
Rysia mu przesłała swoje fale.
nazywa pan taki kran?
No skupię sobie tego swojego dyndołka. Co ty robisz?
<laughs>
Dobrze, że się po jajkach nie liży.
Polku. Mały. Liże się liże.
Te fale Rysi.
Wyobraziłem
Duchu mały.
Al alfa i beta.
sobie szczura, który tak fap, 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 fap.
<laughs>
Ej, po prostu.
Ty, zboczeńcu, mały, paskudny. Idź sobie.
Nazwij go Likor. <laughs> Będzie mu pasować.
On się On już ma imię i na nie reaguje.
Też tak robisz, jak słyszysz?
Może na Likor będzie reagował.
<laughs>
Hmm? A właśnie, dzisiaj ładne paczuszki dostaliśmy od Zanki.
Boże.
O,
No,
Z
co za
ale...
jakiej to okazji?
paczuszki? Opowiedz.
No.
A co w nich było?
Dziesiąta rano, czyli południe, matka drze się. Darek, list do ciebie! Idę zaspany w połowie, w piżamie, resztkach tego, co się wczoraj rozpadło po raz kolejny. Prawie zleciałem ze schodów. Biorę koperta. Wszystkie moje dane. Ja otwieram.
O ja. <laughs>
Z tyłu jakaś pieczątka podejrzana, to ważne. Darek, co się stało? Co się stało? Otwieram, czytam. Zamykam, wkładam z powrotem do koperty. Darek, co to jest? Co to za list? Odwracam się z urzędu patentowego.
Eee, dostałem patent na moją wielką masturbaczkę.
<laughs>
Wierzyła w to.
<laughs> Nie.
W końcu jest swoją mamą, więc pewnie coś nie coś wie na ten temat.
Kochane mamy. Ale to, czekaj, coś mi się skojarzyło. Oglądałem wczoraj Basza i taki, taki fajny tekst był. Właśnie propos takich opaczek. Tylko kurde, nie wiem, czy teraz znajdę.
Nie pamiętasz?
No nie, bo to było wczoraj. <laughs> Żebym się...
Wiesz, co było wczoraj, to zostaje wczoraj, nie wiesz? Wczoraj zrobiłeś dziecko, wczoraj zostanie to dziecko.
Chyba że przyjdzie dzisiaj.
Myślisz, że takie jednodniowe dziecko umie chodzić?
A jak będzie dziś...
E, no jak takie, wiesz.
Będzie się turlać.
Turlaj dropsa.
O matko. <laughs> O nie. Kichnę albo nie kichnę.
Turlaj dropsa!
Kichniesz.
Chyba jednak nie.
Kichniesz!
Nie, chyba nie.
Nie kupuj.
Kwiatowa rękawica.
O, wiem, mam, znalazłem. Jej.
Czytaj.
Czytam wam. P P. Ludzie są zabawni. Dostałem dzisiaj ręcznie napisany anonim. W kopercie była kartka z napisem: Widzisz, Damianie, nikt nie jest anonimowy w sieci. A pod spodem mój adres, numer telefonu, rozmiar buta, data urodzin, adres dziewczyny. No ogólnie cała masa danych na mój temat. Damnit. Ja, nieźle. Ja to bym się mocno zdziwił. P P. No, a pomyśl, jak się zdziwił tamten koleś. Właśnie mu odpowiedź odesłałem. To taka propos właśnie takich listów z e, top secret, ważne, moje dane.
Dobre!
No, możesz odesłać. Ty, Rysia mi pisze, że jest.
Ale mój...
Cześć, Rysia. <laughs> Ale wiemy, że jesteś.
Rysia posz...
Ale ja ci nic nie pisałam.
Rysia żongluje kotletami.
Czego kotletami?
To ci pisałam y, dobre dwadzieścia minut temu.
No moja wina, że mam taki zapłon. No rzeczywiście, szesnasta pięćdziesiąt.
No.
A to już cię nie ma? Kurde.
No nie ma mnie. Uciekłam sobie od was.
On...
Ja bym zjadł spaghetti.
Jesteście bandą perwersów.
Dagmara, zrobisz mi spaghetti?
Nie.
O, ja dzisiaj miałem na obiad spaghetti, wiesz? Bardzo dobre.
Coś innego bym ci mogła zrobić.
Nienawidzę was.
A dobre.
Dlaczego? Ła.
A jesteś chociaż ładny? To przyjdę do ciebie na spaghetti.
<laughs> Masz przecież jego zdjęcie nad przed twarzą.
Jestem przystojny.
Ale się zasłonił.
Moim aparatem pięknym.
Zaparawanił się.
Zaparacił.
Zaaparatował się.
Para... Właśnie, zaparacił się.
Zaparaczył.
A ja jestem... Nie, był taki serial Aparatka. Chciałem powiedzieć, że jestem aparatka, ale to nie pasuje.
Eee, na tym, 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 minimum... Eee, a, jak to nie pamiętam.
Minimax to się nazywało, potem to się zamieniło w Zigzapa, a teraz jest jeszcze coś zupełnie innego.
Disney X D?
Nie, nie, nie.
Jetix?
Nie Jetix. Teletoon czy coś.
Disney Mini Mini?
Tele Plus chyba.
O matko. Aż tak to nie ogarniam.
Jakaś...
Ej, znowu muszę wysmarkać, sorry. Mogę odsłonić mikrofon, ale co tam?
Ale mi was
Smarkaj,
Będzie śmiesznie.
przerywa.
smarkaj.
<laughs> Jak śmiesznie smarkasz.
Za, ka za każdym razem inaczej.
Dobra.
<laughs> Ty, aż tak się zasmarkałem, że ktoś się rozłączył.
Rysie wywaliło.
O ja.
Gdzie ją wywaliła, dalej jest.
Nie, łączy ją, łączy.
A no nie.
Ma, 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 ma te kropeczki takie, kuleczki.
Łączy, no. Pewnie nie wytrzymała ze śmiechu.
O.
Ja ją widzę.
<laughs> Tak się zas...
Odżyło.
Widzisz, tak, tak wysmarkałem aż cię.
No fajnie.
<laughs> Wydmuchał się.
Mówię...
Jestem twoim glutem.
<laughs> Mówię, że ze śmiechu nie wyrobiłaś i się postanowiłaś rozłączyć, żeby nie było słychać.
Nie, wiesz co, mam gorsze problemy z internetem niż... Znaczy gorsze to może nie, ale takie mniej więcej myślę, że będą jak wczoraj, więc... Nie wiem, na ile sensowne będzie gadanie.
A ja powiedziałam, że temu cię wydmuchał i dopiero po chwili zrozumiałam.
Coś impreza.
Żebyś się nie irytował niepotrzebnie.
Nie słyszała. Nie słyszała.
Wiem.
To może i lepiej.
Zauważyłam. No.
Rób tak jak ja.
Ja.
Przynajmniej wiesz, jak to jest.
Czyli jak?
Nagrywaj bez spodni.
<laughs>
<laughs> A co to ma do dmuchania?
No.
No jak to bardzo dużo. <laughs>
Chociaż jeden się domyślił mojej oczywistości. Namaszczę go na mojego ucznia.
Podawane.
Twoja krew mówisz? A to to jest to dziecko, co <laughs> zrobiłem wczoraj, to zostało wczoraj. No kurde, <laughs> tyle lat. Ja zawsze...
A w liceum mówili, że to nie szkodzi.
Ja zawsze wiedziałem, że jestem adoptowany.
Nie połączyły z Kingą.
Fatkę by można było ściągnąć, ale ona pewnie nie będzie chciała i powie, że jej się nie chce.
Kogo?
Fatkę.
Pattisona.
Quality.
A, fata Fatality.
Mm.
Fatka? Fatka.
A, fat, okej.
Matka cynka.
Kacyk.
<laughs> Fatkę, nie, nie mamy, nie mamy materiałów na fatkacynkę.
E, może ja temu nam da. Ma ktoś prezerwatywę?
A co mam zrobić?
Myślisz, że on każdemu daje?
<laughs>
Prezerwatywa, skarpeta i chyba piłeczka ping-pongowa.
Skarpetkę mam. Potrzeba nam piłeczki.
Ja mam piłeczkę.
I
Nie ping-pongową, ale mam jakąś
Rysia,
Mam.
inną. Coś znajdę.
prezerwatywę masz?
Mam. Żeby to jedną.
To dawaj, robimy, robimy fatkacynkę.
I co, co mam zrobić?
A dużą?
O kuźna. Muszę znaleźć tę piłeczkę teraz.
Bo nie wiadomo, czy wejdzie.
Gdzie ma wejść?
No jak to, jak to prezerwatywka, to gdzie ma wejść?
Mam. A musi być ping-pongowa, czy może być taka mięciutka z oręża?
Do buzi.
Ta, taka o, jak coś to słyszycie? O, odbija się. <laughs> Znaczy, piłeczka się odbija, nie to, żeby mi się odbijało.
Czemu się nad nią pastwisz?
Nad kim?
Nad facynką.
To to facynka jest już?
No jeszcze nie, ale się nad nią pastwisz.
Ale ja nie wiem, co to facynka jest, no ale dobra. Ufam wam.
Facynka fatki. Wiadomo chyba, nie? Jak facynka.
No chyba nie.
Tak. Jak się nazywały te laleczki, co się w nie... Łudu. O, no. I ją to boli teraz przez to na pewno.
A.
Tak, i znowu przyjdzie i powie, że nie może rozmawiać, bo się źle czuje.
<laughs> Że ją głowa boli. Ciekawe, co na to jej chłopak.
Albo wiesz, ktoś odbijał twoją głową o podłogę.
<laughs> A, to każdy ma inną część ciała.
<laughs>
Ej, to fajni jesteście, <laughs> wiecie? To ją tak rozdzieliliśmy na trzy części, czy tam cztery?
Złożyliśmy ją. Trzy.
O, znowu mnie ze Skype'em zaraz rozłączy.
Nie, nie rozłączaj się.
Bo właśnie mi pokazuje, że się łączy.
Nie.
A, widzisz? Więc jesteś połączona ciągle.
Już
No ale zobaczysz, że zaraz nie będę.
Dzik usnął.
Nie, on, on poszedł te kotlety robić. Ej, mam jej tej piłeczce oczy robić? Mam oczy jej zrobić? Bo są tutaj takie...
Możesz.
Ichu. Już słyszymy, że jesteś, że żyjesz.
Wywołujesz deszcz? <laughs> Słyszałem, że... Słyszałem, że krzycząc na Skype'ie można deszcz wywołać.
Nie, on sobie, on sobie przywołuje
Albo coś innego.
Biało-srebrny deszcz.
ze swojego gatunku.
Biało-złoty deszcz.
No, wiele rzeczy można wywołać krzycząc na Skype'ie.
Moja siostra się bawiła w Harry'ego Pottera i zabiły chomika z koleżanką.
To mówiliśmy w jednej audycji.
A woda kedawra?
No właśnie, słuchaj, rzuciły na, na, rzuciły na chomika zaklęcie.
W wersji manualnej?
Porobiły sobie różdżki z patyków i w ogóle poowijały je jakimiś tam nitkami kolorowymi.
I potem wsadziłem łopatek w tyłek.
Nie. Rzuciły na niego zaklęcie, Avada Kedavra, i na drugi dzień chomik był zdechły.
O proszę.
Przejęła się? Czy powiedziała, czy powiedziała, że to nie ona?
No. Nie, bo <laughs> tak będzie...
Zwaliła na Voldemorta.
<laughs> Moja siostra nie ma jak zwalić.
No jak nie? Powie, że to on ją nauczył tego zaklęcia.
Dziewczynką. Dziewczynką. Ona nie może zwalić.
One go zgwałciły.
Nie chomika. Nie, nie wiem. Nie próbowałam nigdy gwałcić chomików.
Ale szczurki to co
Eee, jest...
Nigdy nie miałam.
innego.
Ale jest miejska legenda, nie?
Szczurki się same.
Że chomik w odbycie.
Ej, <laughs> teraz tak mnie naszło. Czy jeżeli twój szczurek masturbował się przy tobie, to jest ekshibicjonistą?
Hmm?
<laughs> Nie wiem, on chyba, on, on wiecznie łazi z interesem na wierzchu. Zresztą jeden i drugi.
<laughs> Czyli chyba jest ekshibicjonistą.
Wiesz co, ja myślę, że musisz ograniczyć rozmawianie z likorem.
Papiąc na klawiaturę.
Może wtedy szczur się unormuje.
<laughs>
A on rozmawiał z nami wczoraj.
No właśnie o tym mówię.
Nie.
Biednemu na psychikę siadło.
Boże, co ja z tobą zrobię? Do weterynarza cię zabiorę. Nie patrz się tak na mnie z takim wyrzutem.
Nie kastruj go!
Wykastrowanie, która kosztuje prawie trzy stówy.
Ej, no nie opłaca...
Nie patrz się na mnie jak na mnie papież.
Wykastrowanie Lilikora?
Chciała, chciałabyś być wykastrowana, kurczę? Pomyśl sobie, że to ty jesteś.
Chyba...
<laughs> No, no tak.
Ale Zante chyba nie chodzi z interesem na wierzchu.
<laughs> Chyba że z innym interesem.
<laughs>
W każdym bądź razie wiecie, że dzisiaj jest...
Z cudzym?
<laughs>
Tak, urwałam komuś.
Co?
I teraz chodzę i taki wiatraczek sobie robię z tego.
Dobra, pożegnajcie się z audycją na razie.
Nie, ej, ja chciałem jeszcze powiedzieć, że dwudziesty ósmy czerwiec to dzień międzynarodowego pis-, nie, Międzynarodowy Dzień Pisania Kapslokiem.
Papania, tak, dobrze.
Papania kapslokiem. Czyli same duże się liczą.
Nie. Nie, shifta.
Nie patrz się na mnie jak papież.
Shifta będę używać. Shifta.
<laughs>
Dlaczego nie ma Narodowego Dnia Shifta? Wszyscy to kap?
Bo shifty częściej kradną.
Pap, pap, pap.
Poza tym shiftów nie można kupić tak jak i samych spacji.
A kapsloka się da kupić?
Tak.
Cia.
A spacja ma... A ile twoja spacja ma?
Moja spacja ma trzy haczyki.
O, to dobra spacja.
O.
Montować muszę, położę.
A mi ktoś ukradł enter. Nie mam entera na klawiaturze.
Uważaj na tablet, bo on się tam...
Czemu tu?
No, on to wyłączałem.
Kable!
Nie kupuj!
O ja, i teraz wyszło szydło z worka.
Ale że co?
No wszystko.
Ale tak bardzo?
Tak.
No, jak u szczurka.
<laughs> To tak nie zupełnie z worka, no ale można to tak nazwać. I też nie zupełnie szydło, ale no niech będzie.